Wyobraźcie sobie świat na skraju zagłady, gdzie ziemia pochłania lądy, dym wypełnia niebo, a przerażająca bestia wyłania się z głębin. Wszystkie te znaki zwiastują nieuchronny koniec czasów, tak jak przepowiedzieli starożytni prorocy. W tym filmie przyjrzymy się tym niepokojącym wydarzeniom i spróbujemy zrozumieć, co one dla nas oznaczają. Przygotujcie się na wstrząsającą podróż przez apokaliptyczne przepowiednie. Rozdział pierwszy. Ziemia pochłania lądy. Wyobraźcie sobie moment, w którym Ziemia dosłownie pochłania wielkie połacie lądu. Prorok zapowiedział, że będą to ogromne trzęsienia ziemi, które sprawią, że całe regiony znikną pod ziemią. Lądy te mogą zostać zniszczone lub zostaną wchłonięte przez wodę. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety szósty do ósmego, jest napisane: i usłyszycie o wojnach i wieściach wojennych. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo to wszystko musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu i będą głody i mór, i trzęsienia ziemi miejscami. Wydarzenia te mogą wydawać się odległe i nierealne, ale współczesna nauka potwierdza, że Ziemia jest zdolna do takich kataklizmów. Każde trzęsienie ziemi przypomina nam, jak krucha jest nasza planeta i jak niewielki mamy nad nią wpływ. Rozdział drugi. Trzęsienia ziemi. Prorok mówił o trzech potężnych trzęsieniach ziemi, które dotkną wschód, zachód i Półwysep Arabski. Ziemia będzie drżeć z taką siłą, że cały świat to odczuje. Prorok mówił, ziemia pochłonie ludzi, nawet jeśli wśród nich będą sprawiedliwi. Towarzysz zapytał, czy ziemia pochłonie ludzi, nawet jeśli są tam sprawiedliwi? Prorok odpowiedział, tak, jeśli ludzie zaczną popełniać zbyt wiele niemoralnych czynów. Pomyślmy o tym przez chwilę. Jakie to przerażające, że nawet sprawiedliwi mogą zostać dotknięci, jeśli ludzkość pogrąży się w grzechu i zepsuciu. To ostrzeżenie dla nas wszystkich, byśmy żyli zgodnie z naukami naszych wierzeń i unikali niemoralnych działań. Rozdział trzeci. Pojawienie się dymu. Następnym znakiem będzie pojawienie się dymu, który wypełni całe niebo. Ten dym, znany jako duchan, będzie widoczny na całym świecie. W księdze Izajasza, rozdział szósty, wersety pierwszy do czwartego, jest napisane: w roku śmierci króla Uzjasza widziałem Pana siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a trini jego szaty wypełniały świątynię. Serafini stały ponad nim, każdy miał po sześć skrzydeł, dwoma zakrywał swoją twarz, dwoma zakrywał swoje nogi, a dwoma latał. I wołały jeden do drugiego: święty, święty, święty jest Pan zastępów, pełna jest cała ziemia jego chwały. Od głosu tego, który wołał, i zadrżały progi domu, a dom napełnił się dymem. Dym ten będzie przypomnieniem Bożej obecności i wszechmocy. Będzie to znak, że czas nawrócenia i pokuty jest bliski końca. W historii ludzkości dym często symbolizował Bożą interwencję od czasów Mojżesza aż po apokaliptyczne wizje proroków. Rozdział czwarty. Wschód słońca z zachodu. Jednym z najbardziej zaskakujących znaków będzie wschód słońca z zachodu. Prorok mówił, że wszechświat zmieni swój bieg, a słońce wzejdzie z przeciwnej strony. W Ewangelii Marka, rozdział trzynasty, wersety dwudziesty czwarty do dwudziestego szóstego, jest napisane, ale w owe dni, po tym ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, a gwiazdy będą padać z nieba i moce niebieskie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. To wydarzenie będzie szokujące i niepojęte dla wszystkich, którzy będą świadkami tej zmiany. Wyobraźcie sobie chaos i strach, jaki ogarnie ludzkość, gdy zobaczą coś tak niewy. Czy to nie jest jasne ostrzeżenie, że czas na pokutę i nawrócenie jest teraz? Rozdział piąty. Bestia z ziemi. Pojawi się bestia, znana jako Adedab. Ta tajemnicza istota wyjdzie z ziemi i będzie mówić do ludzi, oskarżając ich o niewierność wobec Boga. W Księdze Apokalipsy, rozdział trzynasty, wersety jeden do ośmiu, jest napisane: i ujrzałem bestię wychodzącą z morza, która miała dziesięć rogów i siedem głów, na jej rogach dziesięć diademów, a na jej głowach bluźniercze imiona. Bestia, którą widziałem, była podobna do pantery, jej nogi były jak u niedźwiedzia, a jej paszcza jak paszcza lwa. Smok dał jej swą moc, swój tron i wielką władzę. I ujrzałem jedną z jej głów jakby śmiertelnie ranioną, ale ta śmiertelna rana została wyleczona. Cała ziemia zdumiona powiodła się za bestią. Bestia ta będzie symbolem zła i grzechu, a jej pojawienie się będzie sygnałem, że czas na ostateczne rozliczenie jest bliski. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła tej rzeczywistości? Czy nasze dusze są przygotowane na sąd? Rozdział szósty. Koniec wiedzy. Wiedza religijna zacznie zanikać, a jedyną pozostałą prawdą będzie zdanie: nie ma Boga prócz Allaha. W Księdze Ozeasza, rozdział czwarty, wersety szósty do siódmego, jest napisane: lud mój ginie z braku poznania. Ponieważ ty odrzuciłeś poznanie, odrzucę cię od mego kapłaństwa. Ponieważ zapomniałeś o nauce swego Boga, ja też zapomnę o twoich synach. Im więcej ich było, tym bardziej grzeszyli przeciwko mnie, chwałę ich zamienię w hańbę. To przerażające, jak szybko ludzkość może stracić swoją wiarę i mądrość. Bez wiedzy religijnej nasz moralny kompas zaczyna się gubić, a grzech staje się normą. To ostrzeżenie jest dla nas, byśmy nie zapominali o naszych duchowych korzeniach i zawsze szukali prawdy. Rozdział siódmy. Zniszczenie Kabi. Prorok przepowiedział, że z Etiopii przyjdzie człowiek, który zniszczy Kaabę. Ten człowiek, znany jako Abyssinian King, zniszczy najświętsze miejsce muzułmanów, aby ukraść jego skarby i okrycie. W Księdze Daniela, rozdział dziewiąty, wersety dwudziesty szósty do dwudziestego siódmego, jest napisane: po sześćdziesięciu dwóch tygodniach Mesjasz zostanie zgładzony. Lud księcia, który nadejdzie, zniszczy miasto i świątynię, a jego koniec nastąpi w powodzi. Aż do końca wojny potrwają zniszczenia postanowione. Utrwali on przymierze dla wielu na jeden tydzień, a w połowie tygodnia zniesie ofiarę krwawą i bezkrwawą. Na skrzydle Onhydy nastanie spustoszenie aż do czasu, gdy postanowiona zagłada rozleje się na spustoszyciela. Zniszczenie Kabi będzie miało ogromne konsekwencje duchowe i społeczne. To wydarzenie nie tylko wstrząśnie światem chrześcijańskim, ale także będzie sygnałem dla całej ludzkości, że koniec jest bliski. Czy jesteśmy gotowi na te wydarzenia?
Rozdział ósmy. Ostateczny ogień. Ostatnim znakiem będzie ogień, który wybuchnie z północy i rozprzestrzeni się po całym świecie. Ludzie będą uciekać przed nim, ponieważ ich domy i ziemie staną się niezamieszkalne. W księdze Joela, rozdział drugi, wersety pierwszy do trzynastego, jest napisane: Dmijcie w trąbę na Syjonie, krzyczcie na mojej świętej górze. Niech zadrzą wszyscy mieszkańcy kraju, bo nadchodzi dzień Pana, bo bliski jest dzień ciemności i mroku, dzień obłoku i gęstego mroku. Jak zorza rozciągają się po górach liczne i potężne wojska. Przed nim ogień pożerający, za nim płomień trawiący. Przed nim ziemia jest jak ogród Edenu, za nim pustynia niezamieszkana i nie ma od niego ucieczki. Ogień ten będzie symbolem ostatecznego sądu. Jego niszczycielska moc przypomni nam, że koniec czasów jest bliski i że nie możemy uciec przed Bożą sprawiedliwością. Czy jesteśmy gotowi stanąć przed Bogiem i zdać rachunek ze swojego życia? Może najpierw zaczniemy od przygotowania duchowego. Przygotowanie duchowe. Apokalipsa ma przede wszystkim wymiar duchowy. Przygotowanie duchowe jest kluczowe, aby przetrwać te trudne czasy. Oto kilka kroków, które warto podjąć. Modlitwa regularna. Modlitwa pozwala na zbliżenie się do Boga i otrzymanie Jego łaski oraz wsparcia. Codzienne spotkania z Bogiem poprzez modlitwę mogą przynieść pokój i ukojenie w trudnych chwilach. Medytacja nad Pismem Świętym. Studiowanie Pisma Świętego jest kluczowe dla zrozumienia Bożych planów i proroctw dotyczących czasów końca. Sakramenty. Regularne uczestnictwo w sakramentach, takich jak Eucharystia i spowiedź, wzmacnia naszą więź z Bogiem i oczyszcza nas z grzechów. Życie w zgodzie z nauką Chrystusa. Staraj się żyć według zasad miłości bliźniego, sprawiedliwości i pokoju. Unikaj grzechu i staraj się być przykładem dla innych. Społeczność i wsparcie duchowe. Przetrwanie apokalipsy jest łatwiejsze, gdy nie jesteś sam. Ważne jest, aby mieć wsparcie bliskich i współpracować z innymi, którzy mają podobne cele. Wspólna modlitwa. Modlitwa w grupie może być bardzo wzmacniająca. Dzielenie się wiarą. Wspólne rozmowy na temat Pisma Świętego i proroctw mogą pomóc w lepszym zrozumieniu i przygotowaniu się na czas końca. Pomoc bliźnim. Wspieranie tych, którzy są w potrzebie, zarówno duchowo, jak i materialnie, wzmacnia naszą wiarę i przynosi poczucie spełnienia. Przetrwanie emocjonalne. Przetrwanie apokalipsy to nie tylko kwestia duchowa, ale także emocjonalna. Strach, stres i niepewność mogą być przytłaczające. Medytacja i techniki relaksacyjne. Medytacja chrześcijańska i inne techniki relaksacyjne mogą pomóc uspokoić umysł i ciało. Wsparcie emocjonalne. Rozmowy z bliskimi i dzielenie się swoimi obawami mogą przynieść ulgę. Pozytywne myślenie. Skupianie się na pozytywnych aspektach i nadziei na przyszłość może pomóc przetrwać najtrudniejsze chwile. Wiara w Bożą opiekę. Pamiętaj o Bożej opiece i Jego obietnicach. Biblia wielokrotnie przypomina, że Bóg jest z nami i nigdy nas nie opuści. Plan duchowego działania. Opracuj plan duchowego działania, który pomoże Ci przetrwać apokalipsę.
Ocena sytuacji duchowej. Regularnie monitoruj swoją sytuację duchową i bądź czujny na znaki czasów końca. Zgromadzenie zapasów duchowych. Regularnie uczestnicz w sakramentach, modlitwie i studiowaniu Pisma Świętego. Przygotowanie miejsca duchowego schronienia. Znajdź i przygotuj miejsce duchowego schronienia. Współpraca z innymi wiernymi. Twórz społeczności wiernych i współpracuj z innymi, aby wspólnie wzmacniać swoją wiarę. Przetrwanie emocjonalne. Stosuj techniki relaksacyjne, dbaj o swoje zdrowie emocjonalne i pamiętaj o Bożej opiece. To były znaki końca czasów i metody, jak przetrwać koniec, według proroczych przepowiedni. Świat, jaki znamy, stanie się miejscem pełnym strachu i paniki, a ostateczne wydarzenia doprowadzą do całkowitej zagłady. Pamiętajcie, że wiedza i mądrość są kluczowe w tych trudnych czasach. Przygotujcie się na nadchodzące wydarzenia i dbajcie o swoją wiarę. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do zobaczenia!